A tutaj mamy kółko. Co będzie? Ładny sygnał był. Co to jest? Ładny sygnał i fajny guzik chyba jest. Tak jak widzicie, wracam na to pole. Minęło tam ileś dni, to mam nadzieję, że te najgorsze mrozy i w ogóle te zamiecie śnieżne minęły, bo było nieźle. O czym świadczy nawet ta pokrywa śniegu tego tutaj. 10 cm jak nic zostało, ale patrzcie, ziemia nadal miękka. Mimo że bywało po minus 13, u mnie najwięcej chyba było minus 13. No to nic nie ma na tym polu, jak zwykle. Tu jakiś widziałem krążek wylazł w pewnym momencie. O, co to jest w ogóle? No jakieś gówienko. A to to? No musi coś tam być w środku. Bo tak ogólnie to jest plastikowe chyba. No, także powoli sobie tam się rozkręcam. Po śniegu da rady chodzić, jakby ktoś twierdził, że nie da rady, sami widzieliście ostatnio, także nie marudzę już i dalej, i dalej, do następnego dołka. O. Ogólnie to robiłem pole zawsze tak i tak, a teraz robię tak po skosie, bo wiecie jak to jest, nie? Sygnał w jedną stronę jest, tak samo jak wykrywaczem stajecie w dołku tak i tak. Czasem, w jedną stronę jest dobry, w drugą go nie ma. Albo jest zły, a tutaj mamy kółko. Co będzie? Ładny sygnał był. Co to jest? Ładny sygnał i fajny guzik chyba jest. Guzik? Zaraz zobaczymy. O, gdzieś mam. Znalazłem. He, powiem wam, Tylko wyjmę kamerę, że to jest chyba lilijka. Ale powiem wam, że kontrast od tego białego jest zawsze taki, że normalnie nie da rady oczu skupić. Zdaje mi się, że to jest lilijka. Ale na zdjęciu już widzicie, także to może być już dzisiaj fant dnia. Bo nie wiadomo, czy to coś wyjdzie. To już w ogóle cud, że coś wychodzi. Sami widzieliście, ile razy tu byłem. Także lecimy dalej. Patrzcie, jak to wygląda, gdzie kopałem. Także zobaczcie, są sygnały, to są czarne te ślady, to są dołki, były dołki. A tu o, kolejny. Łuska, co prawda. Żaden to fant, ja zazwyczaj to nawet nie pokazuję. Ale dzisiaj może nic lepszego nie być. O, zbita oczywiście. Mauser chyba. Ale pewny to nie jestem. Normalnie mega kontrasty w tym białym. To czarne i to białe. Pozdrowienia dla pana Zielonki oczywiście. Kolejny jakiś mikroguzik. Ale to chyba jakiś cynkowy albo amelinium. No ale powiedzcie sami, taki malutki guzik i dosyć głęboko był. A do tego jeszcze ta warstwa śniegu 10 cm. Także lecimy dalej. Łapacz śnieżnych kul powraca. Mam tu taki sygnał, zobaczcie.
Co prawda lekko się przełamuje, ale zobaczcie. To jest gdzieś tu. Dobra, zobaczymy. Wspólnie. Ale to już widzę, co to jest. Dobra. Dlatego się przełamuje. Patrzcie, niemrawy sygnał. Trochę ziemi tu wyrzuciłem. Sprawdzam wykrywaczem. Dalej jest niemrawy w dołku. Więc przystępuję do kopania. A tu patrzcie, co się odsłania. Odsłoniła się moneta. Zapewne to prusiątko jakieś jest. No kurde, ale powiew. Ale był powiew, prawie mnie przewrócił. Kurczę, te pruskie monety u mnie to wychodzą w fatalnym stanie zawsze. Dopiero gdzieś tam później pod lupą dowiaduję się, że to był jeden fenol. Czasem na polu nawet zdarzy się to odgadnąć. Ale chyba nie w tym przypadku. Ale nie, już wiem, tak, bo tu był w tą stronę ten herb ich chyba. No nie wiem, ale patrzcie się, jest moniak. Fakt, że sygnał taki był cień, cienizna była. Zaraz go zdeponuję. O, i lecimy dalej. Tym razem naprawdę długo mnie nie było. Pole zmieniłem na drugie pole. Na drugim polu też nic nie wychodzi. Mówię, wstąpię sobie do lasku. No i w lasku, jak to w lasku, popatrzcie. Jest siekierka jakaś. Taka mała, zgrabna, fajna. Nawet trzonek, kawałek jest. Kawałek trzonka. No. Także widzicie, no. Tutaj śniegu jest mniej, ale on już się tak topi. Zobaczcie, jak to wygląda. No, topi się.
W ogóle patrzcie, czarowanie śnieżnej kuli skutkowało zmianą rękawic, bo po prostu tamte były już mokre. Także warto sobie, jak ktoś wychodzi w taką pogodę, nawet jak nie czaruje i nie lepi kul żadnych, <laughs> to niech sobie weźmie drugą parę, bo może zmoczyć choćby trzymając łopatkę, która, o, zobaczcie, leży w śniegu. Później do ręki, do śniegu, do ręki i rękawica jest mokra. A jak ja mam takie właśnie niewodoszczelne, ale dobra, bo już się widzę, rozpędziłem, a tu patrzcie. Tu na wierzchu było, nogą przemiotłem i zobaczcie, co ja widzę. Co tu ja widzę? O, patrzcie. Jakaś klamra wypadła. Jakaś taka dziwna, pewnie konina. Ale patrzcie, ona jeszcze ma ten nawet jakiś takie srebrzenie, że tak się wyrażę. Na niej widać. No, jest to jakiś tam fant. W ogóle pod śniegiem jest błoto, nie? Jak dotkniecie, zobaczcie, jak moja ręka wygląda. Nie wiem, czy to widać w ogóle, bo tu... No, dziwne srebrzenie jeszcze zostało. Raczej konina. Co jest? Nic nie jest. Kawałek ołowiu. Ale może jakieś coś było na tym. Albo mnie się tylko zdaje. Bo to może tylko jest samorodek ołowiu po prostu. Ale widzicie, sygnały. Kurde, aż mi się ślina. Sygnały są takie duże, pominięte. To chyba tylko placek ołowiu jest. Dobra, lecę dalej. O, powiem wam, że kończę na dzisiaj. Raz, że się czas kończy, dwa, że po prostu no już tak długo chodzę i nic nie wychodzi. Powiem wam, że pokrywa śnieżna też swoje robi. Po prostu na Na zasięgach traci się, wiadomo, człowiek nie będzie w tym śniegu walił cewką, nie? No ale nieważne, ja przynajmniej sobie pochodziłem. Także było to, co było. Jakiś tam guziczek fajny. Co tam jeszcze było? Nawet nie pamiętam. A, <laughs> i pruska moneta, na której nic nie widać. No, także słuchajcie, można chodzić w śniegu. Jak ktoś lubi chodzić, bo jak ktoś nie lubi, lubi znajdować, to na pewno się nie będzie czym popisać. Wiadomo, ten śnieg to no jednak ogranicza, nie? Także dziękuję za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podobało mimo wszystko. No i pozdrawiam, nie? Do następnego filmu.